Już się palę, ale, już się palę, ale to szczegół praktycznie.
Niech ci będzie. Troll na mikrofonie. Dziękuję. Kubany, zrozumiałeś. <laughs> A i tak się rozdupcyłeś.
Dzięki.
Andrzej!
Dobra, to teraz ja ciebie muszę.
<laughs> A, ty dziewko!
Czekaj, bo się palę. Dobra, teraz ja ciebie.
Okej. Brum, brum, brum.
Brum, brum, motherfucker. Kurwa, stykle.
Napraw. <laughs> Może ktoś solo? Nie. E, dlaczego niby? Dobra, czekam na ciebie, aż mu napiszesz.
Co? Ja mu nic nie piszę.
Nie wiem.
Jedź.
A. Aha, okej, sobie włączyłem. O, Jurek. Ty gnoju! <laughs>
<laughs> Bawi się z Jurgena.
Co gnoj?
<laughs>
Frajer popka. Ej, czemu ja się palę? Kurwa. Auto, auto może naprawić co trzydzieści pięć sekund. Fuck. Kurwa. Jeszcze raz S F.
Okej.
Andrzej!
Patrz go, ty chuju.
Andrzej!
Nie, a teraz ty mnie gonisz.
Andrzej!
Nie gonisz.
Kurwa, dziwka na motorze. Andrzeju! Andrzeju! Nos. Nos. Kurwa.
Pojechał w drugą stronę.
Co?
Pojechałeś w drugą stronę.
O, Andrzej, czekaj! Gonię cię, dziwko, chędoże! Będę cię chędożyć całe dnie. A Jurek. Aaaa! Jaki drift był, panie! O, Jurek!
Nie, spadłem.
To się nazywa rozdupcona dziwka. Patrz, drugie sobie znalazłem.
Na bambusie.
A, frajer!
Bambus, jak on jechał.
<laughs> Czemu bambus?
Nie wiem, bo śmiesznie.
Jaki to w uliczki wjechał pierdolony. Dziwka z uliczki. Kurwa.
Ej, bo mi się nie chce otworzyć.
<laughs>
Ja drugi przyjechał.
A, Jurek! <laughs> Fuck, ja jeździć nie umiem. Napraw! A, to trzydzieści pięć sekund.
Teraz myślałem, że czuły wywalimy.
Co? <laughs> Jedziemy, Jurek, jedziemy!
Jedziemy po zioło, a nie kacem mobile.
Hopsa. No, naprawiam auto. Aha, naprawiłem.
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj. Porwę cię, Jurek! <laughs> Nie!
Ale pech.
Gdzie ty jesteś? O ty jeden. Andrzej!
O ty jedna, jak już coś.
O ty jeden, o kurde drzewo.
Nie!
<laughs> Wiesz, że na komisariacie jesteś? Kurwa, ja tak nie mogę.
Fuck.
A ten fiut za nami jeździ.
E, on nie może nas ogarnąć. Lolzi. Panie, gdzie ty się przemieszczasz? Palę się! Okej, już nie.
Kurwa, pod mostem.
Gdzieś ty polazł?
Kurwa, pod mostem. Dosłownie.
Ty tak. Ty, tu są auta. Jurek, kminimy coś? Nie. Gdzie ty jesteś, ej? Ile, ile lat macie chłopcy?
Gdzieś tutaj masz mnie na mapie.
osiemnaście.
dwadzieścia.
<laughs> O, ty skurwielu!
Chuj mu w dupę.
O, Wiktor sobie dodał. Dawaj, przez most.
Kurwa, jedzie do mnie, jedzie do mnie, skurwiel.
<laughs> Jurek!
Co tu tyle aut stoi?
Właśnie nie wiem. Wow. Ej, Jurek! Czekam na, na ciebie.
Hmm, szybciej tą strzałkę, szybciej, szybciej.
Kurwa, szybciej, bo czekam! Andrzej! No kurwa, szybciej.
A to ja ci miałem gonić, czy ty mnie? Ty mnie?
A, ty mnie miałeś gonić, kurwa.
Nie, teraz ty mnie.
Jak?
No, cały czas ty mnie.
To jedź.
A ty chuj, w drugą stronę.
Ty sukwo!
<laughs>
Oszukał mnie!
Ty kurwa.
Opsa! Nie, nie, nie! Nie, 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 nie.
<laughs> Woda.
Kurwa, wpadłem do wody. Wpadłem do wody. Podjedź po mnie, ej.
No i co, wybierz sobie auto, bierz sobie auto.
Jak się nazywał to, jak się nazywało to auto, które... No dobra.
Turismo.
Biorę slash V N R G.
V. Slash V spacja Turismo.
N R G. Kurwa. Nie, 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 aha, dobra. N R G. Masz przejebane.
Wcale, że nie. O kurwa, dęba.
Ja cię dopierdolę. Dym, dym, dym. Hopsa.
Harry Potter.
Nie udało się. A no fuck. Podwiał latający, ale samochód. Nie, nie pamiętasz?
<laughs> Ta ruda mu latała po gaciach.
O, ale to Ronowi. A nie, sorry, siostr, siostra Rona.
<laughs> Ron, Ron to moja czekoladka. Wypierdalaj, ruda sukwo.
I tak jestem rudy.
<laughs> Nie wiem, i tak wiem, że w przyszłości będziesz robić mi loda.
<laughs> Tak mówi, tak mówi testowiron. I tak, i tak będziesz mi ciągnęła pałę, więc zrób to wcześniej czy później. <laughs> Ja cię dojebę!
Nie, kurwa, nie, nie.
Nie, makler! Makler!
Makler!
Mm. A taki kurwa skręt.
Co za makler, panie Andrzeju.
<laughs> Panie Andrzeju Jurku, proszę do mnie.
O kurwa, co ja zrobiłem? Nie! Fuck!
Co żeś zrobił?
Nie wiem.
A ja sprawny skręt zrobiłem.
Kurwa, spadłem. Lol. Czekaj na mnie, Andrzej! E, Jurek, czekaj. Nie bądź taki. A, ty szmatko, widzisz jak pojechałeś, o, oszukałeś mnie.
<laughs> Tak się, tak się spierdala, tak się spierdala. Ty kurwiu!
Co?
<laughs> Wyjebałem się.
No. Wydupcyłeś tabadowce.
Szybciej, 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 szybciej.
La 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 la.
Piździu.
Rozpęd, rozpęd, rozpęd. Hops! Okej, daj.
I w drugą stronę.
Cholera. No więc na pustynię jedziesz.
Kurwić się.
Wow, z, z ufolutkami na strefie pięćdziesiąt jeden. Wiktor mikrofon.
Chuj.
Dziękuję. Hops! Ja cię jeszcze dogonię.
Tak, tak.
A, ta, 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 ta. O fuck! <laughs> O ty gnoju! Co but śmieć?
A?
Andrzej, nieładnie tak. Hopsa.
Backflip szmatą. Kurwa, spadłem.
Sam jesteś backflip. Dym, dym, dym.
To jest...
Hops!
Kurwa, przeskoczył mnie, co za pedał.
<laughs> O, tu jest ściana.
Ty mi...
O ty gnoju! LOL.
<laughs> Dwa.
Yeah! A nie, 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 murek, murek! O nie! Nie.
Prosto w murek. Jurek.
Więc wystawił wszystkie pie pieniądze. O! Dał nam hajs. Gdzieś ty się prze przeteleportował? No. A tu jesteś. Dum, dum, dum. Dum, dum.
Tak naprawdę pisze się dziękuję czy dziękuję?
Dziękuję.
O, proszę.
Proszę. O, e, czy ty jesteś, Jurek?
No, <laughs> tego.
Gdzie ty jesteś? <laughs> Jebany się schował.
Nie ma.
Fuck, makler.
Nie dam rady z tym grą.
<laughs>
Nie.
Nie!
<laughs>
Makler, czemu nie mogę strzelać z tego syfu? Halo?
Bo to jest moplik.
O, ale wcześniej przecież mogłem strzelać w ciebie. Lol. So much pain. Dry, dry. To tutaj jest... A, że ty niby jesteś najstarszy, ładnie skłamałeś. <laughs> Oj, Wiktor, Wiktor, nie wypłacisz się teraz. A, widzę, gdzie, skier- gdzie skręcasz.
Jest!
Kurwa, Jurek!
A mi dobrze wyszło.
E, dobrze, to kto ci może wiesz, kto zrobić. An...
Ty, coś tu jest. Tu jest jakiś specjalny wjazd, ty.
Co?
Tu jest jakiś specjalny wjazd.
Gdzie, kurwa, niby?
A tu. Patrz.
Sorry, ja nic nie widzę. No chyba, że muszę do ciebie po podjechać, czekaj.
Nie, to spierdalam.
Aha, chciałeś mnie oszukać.
O nie, o nie.
Kurwa, wolna strefa, Jurek! Hopsa! Nie pokonasz mnie tak.
Na razie to ty mnie gonisz.
E, tak. Nie licząc... <laughs> Coś zrobił. <laughs> Żeś wypierdolił.
Kurwa. Ja to mam szczęście do życia.
<laughs> Szczęście do ludzi! Wrong the father? Godfather. Ty, co za śmieć.
Mnie nie trafił.
Ale panie kręcę takie stunty. Yy, dawaj, da, znaczy nie wiem. Ale bym się wywalił. <gasps> Mam mieć lakę przez chwilę. Wow. Mówi nam stunty idą. Czy ty tyłem jedziesz? A nie. Wydawało mi się. Hopsa.
O, taki przejazd.
O. Professional killer. Ups. A myślałem, że walnę w latarnię jak zawsze. E, tu, tu jest kościół, wieża, to chyba.
Ja też. No to nie jeździmy tutaj.
<laughs> Nie! Nie, co to było? Nie! O, Jurek, czekaj! Czekaj, Andrzej! Kurwa, gdzie ty jesteś?
Nagle murek pojawił przed oczyma.
<laughs> Czekaj, Jurek! Kurwa, nie zostawiaj mnie. Aha, lol.
<laughs> Lol dwa.
Wywaliłem się. Wait a second.
Znowu się.
Nie, bo tak, tak felernie spadłem przecież. E, tak jakoś wyjść. Ale spokojnie, gonicie. Eee, tak. Partner! Kurwa, za szybkie. Ty, ja też tak jebnę. To jest kurwa z tą świnią. A widzę, że teraz na Grove Street się jedzie chyba, nie? Co ty, Jurek, zrobiłeś?
Nie wiem, wiem, że miałem laga.
Co ty to psułeś?
Napisz nie. Ty, auto spadło.
No tak zawsze auto spadają. O, o, znowu spadło. <laughs> Spierdalaj.
Kurwa.
Teraz to mnie, kto ty mnie chyba gonisz?
No dobra.
Makle! I, i, o kurwa, to jest woda. Co to jest?
Ty, co to jest?
Tuning, malowanie?
Ty, no czekaj, ja tu sobie podjadę.
Um, nie.
Ej! Co ty, frajerze, zrobiłeś?
Mam cię, teraz ja.
Co za gej! Nie, to było nieuczciwe, makler! Wiesz co, to było poniżej krytyki. Makler... No nie! Makler, żyjesz? <laughs> Makler!
No już.
Weź się podgłośnij jakoś. <laughs> Nie!
Jak drifting motorem.
Podgłośnij się trochę, jakbyś mógł.
Drifting motorem.
A, makler! <laughs> To było dobre przed chwilą. Ojejku, ojejku. <laughs>
Koleś napisał, że lubi jeść bigos na czas.
No to widzę, hardkorowy ma wyzwanie. Yy, ale makler... <gasps> Nie!
No.
Co to było?
No to teraz ja.
Makler!
Jeszcze.
O, kurwa mać.
Co za przypadek.
Co? <laughs> Gorzej niż kot skurwysyn.
Gorzej niż to z herbatą.
Tak!
O tak.
<laughs> Widocznie coś nas łączy. Kurwiele na czacie dobrze sobie radzą. Jedziesz, makler! Dum. Aaaa! Kurwa. Myślałem, że się w burdelu schowałeś. Tam gdzie twoje miejsce. Kurwa, ja się zaklinowałem. Eee, tutaj. To nie to są, są giby jakieś, panie.
No.
O nie! Nowy. <laughs>
Kurwa woda.
A kurwa, zaś się wywróciłem, no nie.
Hyc i do wody.
E, kod zaraz będzie, lol.
Zginęłem, tak.
E, e, zgon na pogrzebie.